Witajcie w kolejnym odcinku z serii Kickster Motoznawca. Dzisiaj pogadam wam troszkę o aucie, które stało się już na swój sposób kultowe i nie można go oceniać po prostu jako dobre lub złe, gdyż skala od spierdoleństwa do zajebistości jest tak długa jak pasek od spodni Doroty Wellman. Tak swoją drogą to pozdrawiam, spoko kobitka. No ale do rzeczy. E36 towarzyszyło niejednemu początkującemu drifterowi, który pewnego poranka zdał sobie sprawę, że dobrym pomysłem byłoby opierdolić swojego Golfa na złomie, dołożyć 1000 i kupić E36, a następnie z piłowania ręcznego koło Tesco przesiąść się na prawdziwego smoka z silnikiem 1.6, generującego potężne 100 kuniów. Silniki te robiły z E36 prawdziwy korkociąg. <laughs> Ale należy pamiętać, że także kilku profesjonalnych drifterów posiada E36 i są to całkiem niezłe maszyny. Pozdro mózgu! Jaki jest zatem problem E36, skoro wygląda nawet znośnie, jeżeli jest zadbane? Ano właśnie taki, że aby mieć zadbany egzemplarz, trzeba zapierdalać 2 lata na budowie na zakup znośnej bazy do tuningu, a potem następne 2 lata zbierać truskawki w Holandii po to, aby kupić wszystkie części, żeby nie wyszedł nam ulep rodem z Transformersów. Niestety jak w każdym masowym modelu jest zawsze jakaś najsłabsza wersja, która po 10 latach produkcji jest warta tyle, co rozrzutnik gnoju. Takie modele trafiają do użytkowników, którzy myślą, że mając znaczek BMW z przodu są królami szosy. Chuj, że wydali 1200 i nie mają przeglądu ani kierunkowskazów. Ważne, że BMW! Kierunkowskazy w E36 były w opcji i nikt ich nie brał, dlatego prawie każde E36 przy skręcaniu ich nie włącza. Niestety nie jest to tylko problemem E36, ale całej marki, jednak o tym w innym odcinku. Wracając do naszej perełki, jest to tak naprawdę świetne auto, które naprawdę super się prowadzi, prawie nie rdzewieje i w którym wyrwać dyfer można tylko ciągnikiem. Mocne odmiany naprawdę potrafią szurnąć tyłem, dając przy okazji pełno radości z jazdy, a wersje z rzędowymi sześciocylindrówkami to jedne z najlepszych silników w historii i jazda nimi pod maską to prawdziwa przyjemność. Co prawda ma swoje wady, takie jak w chuj drogie części, które zastąpione zamiennikiem lub sznurkiem od snopowiązałki niestety nie wytrzymają i auto będzie jeszcze bardziej się rozpierdalać. Wadą jest również cena. Od tanich piździwek z potężnym 1.6 pod maską do ekstremalnie drogich, super utrzymanych egzemplarzy ze świetną jednostką 2.8. Domorośli tunerzy nie zdają sobie sprawy z tego, że kupno auta to nie wszystko, trzeba je jeszcze utrzymać. Jest jeszcze jeden malutki, malusieńki problemik E36 od silników 2.8 w dół. Pierdolony znaczek M, który zdaniem wielu tunerów dodaje 20 kuniów więcej. Nie daje i chuj, odklejcie. Co do wyglądu, to bez wątpienia najpiękniejszą odmianą jest oczywiście coupe oraz cabrio, które jest ładniejsze o 3/4 Niemek, ale jednocześnie utrzymuje niemiecki charakter, przez co wygląda na masywne i groźne. No chyba że dojebiecie badluka, wtedy wygląda jak wielbłąd z downem. Nie poprawiajcie fabryki, E36 jest wystarczająco ładne w oryginale. Dla równowagi wersją najbardziej chujową jest sedan, który powstał tylko dlatego, aby pokazywać w katalogach, jaką E36 miało niską cenę wyjściową. Sedany są spierdolone na maksa. Dopiero model E46 udowodnił, że sedan może ładnie wyglądać. W E36 proporcje są mniej więcej takie jak u słonia, w którego pierdolnął tir. W kombi zresztą są podobne, ale tam dodatkowo w tego słonia jebnęła jeszcze cysterna. I to z Coca-Colą. Biedny słonik.
O kompakcie nawet nie wspominam, bo z naszego słonika już by nic nie zostało. Całe szczęście, że niedługo gatunek za 1000 zł umrze i pozostaną na drogach tylko same zajebiście zrobione egzemplarze. Reasumując, sam bym sobie E36 nie kupił, ale nie dlatego, że mi się nie podoba, ale dlatego, że nie stać by mnie było, aby je utrzymać. Poza tym wolę większe auta, więc celowałbym bardziej w serię 7, a o niej w innym odcinku. Jeżeli się podobało, to subskrybujcie i zostawcie łapkę w górę. Pozdrawiam ja, czyli Kickster. Cześć!